Janek zostaje milionerem.
Cześć. Mam pomysł na biznes. O, będziemy kręcić śmieszne filmy.
Michał mówi, że jest.
Jestem, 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 jestem.
Talerze nie działają.
Jestem, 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 jestem.
Jeffrey kradnie prezenty.
Chodzić i zapierdzielać ludziom prezenty?
Tak.
To nie fajnie.
Ale są wszystkie dla ciebie.
Alan Pakosz, Jan Malinowski, Michał Jeffrey Ociepa, Michał Próchniewicz, Aneta Stokes. Wieczór komedii improwizowanej.
Miejsce drugie. A na miejscu drugim wspaniały utwór.
O jest, taki świąteczny, po prostu hit świąteczny, wypisz, wymaluj.
To jest utwór pod tytułem
Wylałem kawę na Mikołaja.
Wylałem kawę na Mikołaja.
Wszystkie traumy z dzieciństwa mi się w tym momencie otwierają, bo wylałem sporo rzeczy na Mikołaja.
Dobrze, na miejscu drugim jest wspaniały utwór, a jest to w stylu muzycznym hip-hop. Także przygotujcie się na mocne uderzenie i trzymajcie się tego, na czym siedzicie, bo lecimy!
3, 1!
2,
Siema, siema. Idzie za mną moje echo.
Cześć, cześć, cześć.
Nie wiem, jak to się stało.
Coś kiedyś rozlał?
Mówi zawsze, kiedy ja mówię. Nie wiem, czy ta piosenka będzie mądra, ale na pewno trafi do waszych serc.
Albo gdzieś w okolice.
Aha, aha. Jestem elfem doskonałym. Pakuję prezenty dnie całe. Chodzę i chodzę i pakuję. Patrzę, a tutaj coś szwankuje. Widzę automat do kawy zepsuty. Robię tu wszystko, przestawiam druty. Niestety coś eksplodowało. Na Mikołaja kawę wylało.
Kawa jest już zaparzona.
Aha.
Oblany jest Mikołaj! Oblana jest jego żona! Kawa jest już zaparzona! Oblany jest Mikołaj oblana jego żona!
i Więc biegnę szybko po ściereczce. Biegnę, biegnę, biegnę na prędce i wycieram brodę Mikołaja. Wycieram też jego. Biegnę, biegnę, wycieram żonę. Widzę chyba mam przepieprzone. Jakim elfem ja się stałem. Co tutaj odwaliłem?
Kawa jest już zaparzona! Oblany jest Mikołaj!
Oblana jest jego żona! Kawa jest już zaparzona! Oblany jest Mikołaj i oblana jest jego żona! Pozdro wariaty! Wesołych świąt! Uważajcie na kawkę! Kawka, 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 kawka!
Tylko w 80 stopniach.
I jego żona.
Jakiś zawód może, który mógłby wykonywać nasi bohaterowie następnej sceny.
Grajek na dachu.
To jest, pracują jako grajkowie na dachu, tak? I mają swoją wigilię. To jest, podsumujmy, to jest wigilia grajków na dachu? To improwizujemy 12 lat, ale tego nie mieliśmy.
Okej.
Niech będzie. Wigilia grajków na dachu. Jeffrey jest szefem, czyli też grajkiem na dachu, który wybacza spóźnienia.
Po co oni grają na dachu? Kto chodzi po dachu?
Zaraz się dowiemy, zaraz się dowiemy. I robią sobie wigilię firmową. Krzysztofie i szanowni państwo, proszę was, żebyście napisali, z jakiego powodu mógłby się ktoś spóźnić na taką wigilię firmową. Czyli co mogło się wydarzyć w domu takiego na przykład, co zatrzymało naszego głównego bohatera, a co szef mógłby wybaczyć.
Niespodziewana eksplozja fajerwerków.
Mhm.
Spodziewałem.
I może połączmy to z malowaniem.
Musiał odmalować mieszkanie po niespodziewanej eksplozji fajerwerków. Krzysztofie, powiedz mi, czy wiemy, co mogło się przydarzyć mu po drodze do pracy?
Jest wyrywanie rzepy z ziemi.
Doskonale. Wyrywał rzepę z ziemi. Czy coś jeszcze do tego dokładamy, czy mamy... Krzysztof się tego śmieje.
Krzysztof ma kieszenie.
Nie wiem, okej, dobra, choć, bo była też sugestia, że był pałowany przez policję na przykład, ale...
Dobra, a jakbyśmy połączyli, że wyrywał rzepę z ziemi z policjantami. Okej? Wyrywał rzepę z ziemi z policjantami i ostatnia rzecz.
Czyli bez pałowania.
Rzepowanie będzie.
Rzepowanie, dobrze.
Rzepowanie z policją. I ostatnia rzecz, czyli kogo znanego mógł spotkać pod pracą i co ta osoba nietypowego dla siebie robiła. To może być postać z książki, z filmu, z komiksu, z postać historyczna, osoba, ktoś, kto już nie żyje. To...
Jest Makłowicz.
Okej.
Bardzo miły krakowski akcent.
Bardzo miły krakowski akcent, dziękujemy za to, że Janek jest wielkim przyjacielem Michała, jednym z grajków na dachu i będzie próbował za plecami szefa pokazać, co się wydarzyło, żeby Michał mógł odgadnąć i wytłumaczyć się szefowi. Naszych wspaniałych statystów w teatrze proszę o oklaski, jeżeli Michał będzie się zbliżał do zgadnięcia, jeżeli będzie blisko, dawajcie mu oklaski, żeby wiedział, że już praktycznie rozwiązał tę zagadkę. Michał jest schowany za kulisami, pewnie go macie na podglądzie, jak ma wielkie słuchawki i w tym momencie nic nie słyszy, co ustalamy. Krzysztofie, proszę cię o sugestię, co Robert Makłowicz robi pod pracą?
Sprzedawał Opla.
Sprzedawał Opla. Oczywiście wiemy, że Robert miał ostatnio z tym problem, więc mam nadzieję, że uda mu się to zrobić tym razem. Robert Makłowicz sprzedaje Opla, spóźnienie na Wigilię firmową. 3, 2, 1!
Nie przemyśleliśmy tego.
Co?
Jak my jesteśmy na dachu, to ludziom będzie ciężej pieniądze wrzucać.
To musimy zwiesić to z dachu nasze pokrowce na...
Dobrze.
Zwiesić, nie zrzucić.
A, czyli... To ja potem może pójdę po to.
No nic, no to myślę, że po prostu zaczniemy grać, no jak tak nasze trio i zobaczymy, co się z tego wydarzy.
No to raz!
Dobrze. Dwa, raz, dwa,
Po tej nucie zazwyczaj wchodził Michał.
Jezu, gdzie on?
Jeszcze raz zacznę.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Nie ma go.
Nie ma. <laughs> Jeżeli Michała nie ma i po tej nucie, to znaczy, że stało się coś strasznego.
Są skrzypce, jest perkusja, a gdzie jest lutnia pana?
Pewnie razem z panem Michałem.
Jezus Maria, no przecież my... Jezus Maria, no przecież my nie zagramy kolęd bez lutni pana.
Nie zagramy. I on musiał mieć ważny powód, że się spóźnił.
Jaki może być ważniejszy powód od naszej firmowej wigilii na dachu skrzypków, grajków dachowych?
No szefie, i perkusisty.
No.
Szefie, no szef na pewno wybacza spóźnienie z jakiegoś powodu.
No oczywiście, że wybaczam. Zrozumiałbym, jeżeli, nie wiem, nagły był po poranku wybuch fajerwerków i musiał odmalować mieszkanie. To rozumiem.
To się może zdarzyć każdemu.
W tym okresie grudniowym często to się zdarza.
Zwłaszcza jak kupujesz tanie fajerwerki.
Tak, albo pracujesz w fabryce. No, albo ewentualnie jakby w drodze do pracy musiał wyrywać rzepę z policjantami. No to tak, to wtedy to rozumiem, to chwilę trwa.
To trwa, tak, zwłaszcza, tak.
Oglądam Familiadę, wiem, to 30 sekund jest minimum, tak.
Bo to jeden w jedną, drugi w drugą stronę to jest...
No i ewentualnie, jeżeli pod pracą spotkałby Roberta Makłowicza, który sprzedawał Opla.
No to też człowiek się zatrzyma, bo nie wiadomo, co w bagażniku.
No ale no, spróbujmy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy.
2, 3.
No nie, nie ma.
Nie, nie idzie to. A ja cały czas upuszczam skrzypce, jak zagram tylko.
A ja muszę wyjąć pałeczki i spróbować zobaczyć, czy mi pera działa.
Jestem, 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 jestem.
O, talerze nie działają.
Jestem pewien, że jest i zaraz powie, dlaczego się spóźnił.
Michale! Co się stało? No wigilia, zespół już gotowy, jest, są skrzypce, jest perkusja, a lutnia pana się spóźnia.
To pan wybiera moje ścieżki.
Ta lutnia jest twoja, tylko tak się nazywa. No
Podobno, ale...
No właśnie.
i co? No czemu cię nie ma? No
Miałem bardzo ciężki poranek, proszę mnie nie wyrzucać z zespołu.
i wyrzucimy cię z zespołu dosłownie może nawet.
Budzę się rano, bo mam dom i mieszkam w nim i patrzę, a tam podpaliłem sobie petardę.
Co się działo? Co? Petardę?
Petardy eksplodowały u mnie.
Petardy czyli co? Jedna petarda?
Fajerwerki, dużo fajerwerków.
Fajerwerki eksplodowały w mieszkaniu!
Tak!
Jezus Maria, co robisz? Zdradziłeś skrzypce.
Ja nie chcę grać alternatywnego jazzu.
Puzonem. Albo saksofonem. Albo rurą od PCV. Od PCV. To jest rura od PCV. Jest metalowa, ale jest od PCV. To pasuje do PCV.
Dobrze.
Wolę skrzypce.
No i co z tymi fajerwerkami?
No wybuchły mi w mieszkaniu.
No i co? Tak tyle? Po prostu?
Wszędzie po prostu, tu latają, patrzę, patrzę tu, patrzę tam.
I co? Jezus, tak latały, co tam jest? Gwiazdkę widać?
Chyba Mikołaj leci.
O!
O!
A nie, to gołąb.
A.
No. No i co?
No i patrzę po moim mieszkaniu, które spłonęło, jest pełne sadzy.
No i co?
No i pomyślałem, że muszę to wyczyścić jakoś, tak?
Po prostu wyczyścić?
No nie, po prostu.
Czemu polujesz na gołębie dom?
Coś trzeba...
A co będziemy jeść? Gołąbki?
Ładnie.
Ryby to jest postna wieczerza.
No dobra.
Szefie.
Co? No, co się stało?
Za wysoko.
No pomalowałem mieszkanie sobie. Odmalowałem całe mieszkanie, cały dom odmalowałem.
No to rozumiem, to chwilę może trwać, prawda?
To no zwłaszcza jak się ma duży metraż, a widzę ktoś ewidentnie więcej zarabia ode mnie.
No dobrze.
27 metrów.
No to o 20 więcej ode mnie.
O! No, a ja mieszkam tu. Nieważne, no i co?
To szef ma przestrzenie.
Prawda? Ale też przeciągi. No i co?
To prawda, no i co? No i to nie wszystko oczywiście, no bo to szybko pomalowałem.
No ja myślę. No jest...
27 metrów to 27 minut. Tyle zwykle maluję, jak mi fajerwerki wywalą. No idę sobie, idę, patrzę, a tu nagle w ziemi jest, co jest?
No to co się stało? No.
Coś leży sobie na ziemi.
Co takiego?
Coś, co warto podnieść.
Co się dzieje znowu do diaska?
No bo włas szef zatrzasnął i potem nie wrócimy z powrotem.
A czy my chcemy na razie gdzieś wracać? Nie, mamy wszystko, czego potrzeba.
Ja wszedłem drabiną.
Czyli tam jest drugie wejście.
Tam jest drabina.
Jest drabina.
No to nie ma
No, wszedł tędy.
Tylko musiałem...
problemu, to ja cofam to.
No, proszę przystać to z powrotem. Co się dzieje, no?
No patrzę na ziemi, a tam jest, po prostu jest, tutaj sobie jest...
Co? Co?
Stoi hydrant, stoi...
Hydrant, co?
Drzewo stoi.
Drzewo?
A co stoi na ziemi?
No ja po prostu to skrzypce położę tu i nie będę nie wdeptywał.
Proszę też nie wchodzić na moją perkusję.
Oczywiście.
No.
Z ziemi wystaje w telewizji, wystaje nam tutaj, wiadomości wystają.
Co pan mówi?
A nie, wiadomości nie są przecież śmieszne.
Pan Michale, no jej, no.
Dużo ludzi,
Jestem już bardzo głodny, chciałbym zjeść karpia.
ja wiem, wszyscy jesteśmy głodni od roku, bo raz na rok jemy.
Ale muszę wysłuchać tych pierdół, no.
To jest Sejm. <laughs> Familiada. Familiada.
Co z familiadą, co?
Nic. Właśnie pomyślałem, że Sejm i Familiada mają wiele wspólnego. Nieważne. Chciałem wyrwać rzepkę z Familiady. Nie, była rzepka z Familiady i chciałem ją wyrwać. Ciągnąłem. Tak.
Wyrywałeś rzepę?
Tak, ciągnąłem za rzepkę. Ja ciągnąłem. Dziadek ciągnął. Nie, policja przyszła. Przyszły pały i powiedziały, kto tak ciągnie za rzepkę?
I co?
Powiedziałem, co ja? Nie wiem. Pierwszy raz widzę ją. On powiedział, mandat będzie i pomógł mi! Policjant pomógł mi wyciągać rzepkę.
Jeden?
Nie, cała armia.
Czyli co robiłeś?
No, wyciągałem rzepkę z ziemi razem z kordonem policji.
No!
Mój Boże, i to wszystko w święta.
Magia świąt.
To prawda.
No dobrze, no to przepróbujmy instrumenty, czy nam działają. Raz, dwa, trzy.
Dobrze.
Gdzie są gdzie? Raz, dwa, trzy.
Stop, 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 stop.
Co jest?
Jak działa lutnia pana?
No tak.
Proszę pokazać.
To jest pana lutnia.
Byłem pewny, że w lutnie pana się dmucha, ale okej.
Każdy pan ma swoją lutnię.
Szef dmucha walkomat.
Nieważne!
Co?
Co? No ale zaraz jest godzina...
A, lutnia pana.
Ile...
Pana Piotrusia pana. Ja nie wiem.
Dobrze, nie skończyłeś tłumaczyć.
No ale przecież no to halo, jest godzina już tak późna, a co?
Już jest po pierwszej gwiazdce.
No już jest druga, trzecia.
Już?
Nie, to samoloty.
A, latają teraz?
A.
Nie, stoją, czekają.
No dobrze, już wyciągnąłem tą rzepkę i idę.
No i co się stało?
Samoloty...
Samoloty czekają na niebie.
No stoją w miejscu.
Jest zmiana czasu i one godzinę muszą...
Stać w miejscu, wiem.
Tak.
Jak pociągi PKP.
No i co się stało?
I patrzę, a tu to już pod blokiem stoi, no albo Drozda, albo Mikołaj.
Co? To?
Nie, Makłowicz!
Co?
Typ jest wszędzie teraz.
Naprawdę?
Powinien łowić reklamować.
<laughs> O Boże.
Ja jestem tylko grajkiem na dachu.
Kooperacji z McDonaldem.
Czy z tego dachu można skoczyć?
Albo po prostu...
Nie, jeszcze nie. Za
Dobrze.
To jest finał naszej piosenki.
chwilę skaczemy wszyscy. No i co? I co ten Makłowicz?
I Makłowicz stoi i gotuje pod.
No i co z Robertem? Gotuje pod tym?
Nie, on gotuje normalnie, a tutaj zaprosił mnie, powiedział: chłopcze, chodź, pokażę ci świat, ale zacznę od ci pokazywać podłogę.
Co robił Makłowicz?
Glebę.
Wdepnąłem w coś.
Otrzepać i zapomnieć.
Pokazuje mi, samochód mi pokazuje.
Samochód.
Tak. Pokazuje mi samochód i go obkopuje.
Jak?
I Opla! A Makłowicz chciał mi sprzedać Opla.
Ale... A!
Lulajże, szefie.
Nie. El Condor Pasa, co? Mamy ten dźwięk? Nie. Szukam.
Dobrze, no to w takim razie jak już wszyscy jesteśmy, możemy tak na pełnej...
No to zacznijmy. Tak, 2, 3 i...
Raz, dwa, trzy i... Dobra, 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 dobra.
Dobra.
Mam nadzieję, że nastrój będzie lepszy niż nasze strojenie.
Kiedyś nam wyjdzie. Jak nie w ten, to w przyszły rok.
I dziękujemy bardzo! Słowa pojawiły się na czacie. My do tych słów będziemy improwizować krótkie sceny i wplatać zdania, które wcześniej wpisaliście nam i które w tym momencie mam tutaj w dłoni. Mogą to być słowa, które kojarzą się z firmą, ze świętami. Co wam w duszy gra? Mam informację, że już jest pierwsze słowo, tak?
Tak, i słowo brzmi piłkarzyki.
Piłkarzyki, oczywiście słowo. Słowo kluczowe w firmie. Piłkarzyki są naszą inspiracją. Poproszę o okrzyk. Gra kwestie z czata. 3, 2, 1.
Do swojej? To już jest 9-0. Stary, jesteś strasznie marny w piłkarzyki.
Bartek, ja po prostu przez rok nie grałem.
Przez rok nie grałeś?
Byłem na tym home office, nie grałem w piłkarzyki, ja w ogóle zapomniałem, jak się gra.
Trzeba było wziąć sobie do domu. Każdy mógł wziąć.
Co?
No wszyscy wzięliśmy piłkarzyki.
Nie wiedziałem, że można.
Jak zabrakło, to szef dokupywał.
Co?
No tak było, wystarczyło poprosić, o co chcesz do domu.
To przecież jak ja...
Ja mam teraz większy dom, bo powiedziałem, że mi się piłkarzyki nie mieszczą.
I dostałeś większy dom firmowy? No to ja odchodząc usłyszałem tylko idziemy na kawę.
Jaką premię?
Nawet nie wiedziałem, że idziemy na home office.
Mogłeś wziąć kawiarnię, a wziąłeś pewnie kawę tylko.
Myślałem, że idziemy... Nie, nic nie wziąłem, nawet się nie ubrałem.
Stary, bo ty przede wszystkim źle podchodzisz do...
Uważaj na stół.
A, przepraszam. Źle podchodzisz do w ogóle do szefostwa. Do szefostwa trzeba, wiesz, krótko. Wchodzisz, butem w drzwi, no bo nie dotyka się teraz klamek, nie?
Butem w drzwi? Aha, no tak.
Z butem w drzwi wchodzisz i mówisz, najmocniej przepraszam, chciałem powiedzieć, o zielony był ten RGB. I szef mu robi, co? A ja mówię, nieważne, ważne, że szef nie widział i wyglądam na ambitnego. Że się przewijam w pracy, że jestem.
No to jest... Jest to dobry pomysł. No ja się zawsze unikam szefa, spotkań z szefem. Zawsze się stresuję, zawsze coś walnę głupiego.
Jezu, no pamiętam jak ostatnio, że wszyscy o tym gadali.
Ja pierdzie, podchodzę do niego, <laughs> pytam, po ile ten Opel.
No, a...
A on mi mówi, że to Maybach i nie na sprzedaż.
Tak, no to jest...
No tak się, jak się tłumaczyłem.
Dlatego teraz rysuję tobie, przy twoim nazwisku jest symbol Opla.
No.
To jest taki piorunujący strzał out.
No. Kurde, mam wrażenie, że jestem w ogóle... <laughs> Pioruny strzała. Teraz usłyszałem, co powiedziałeś.
No bo tak to właśnie, jakbyś słuchał lepiej, to byś wiedział, że mówiłem ci od samego początku, weź nie pytaj, weź się przytul.
Co się dzieje?
To ma być karp w galarecie? Po pierwsze, czy to jest ryba?
Przepraszam, to jest galareta z karpiem.
Galareta z karpiem, tak? A karp jest...
Zawiera karpia.
Zawiera, a śladowe ilości w ogóle? To są paluszki rybne wpieprzone w galaretkę truskawkową. Co ja kuźwa zamawiałem?
Przepraszam, wyraźnie jest napisane w karcie, galareta z karpiem i ona zawiera 5% karpia i reszta ryby kiedyś widziała karpia.
A przez jaką chwilę?
Przez dłuższą chwilę wychowywały się razem, a razem umarły.
Gdzie widziała? Ja znałem wiele ryb w swoim życiu i tylko jedna mi kiedyś powiedziała: osoba, która marudzi, to maruda.
Mówiła to do mnie. Niewiele się nauczyłem z tej lekcji, bo ta ryba mi się nie podoba!
I dalej pan marudzi. A ludzie to wpieprzają. Truskawka plus ryba, truskawka dobra, ryba dobra.
Co to jest, nowoczesne surf and turf?
Tak, a myśli pan, że dlaczego to danie nazywa się zostało już tylko sojowe?
Co? To tam jeszcze pan mi powie, że nie ma ryby w ogóle, tylko jest soja?
No i widzi pan, pan się nie poznał.
Bo przez galaretkę i przez panierkę nie zauważyłem.
A jest pan o rybę zdrowszy, a ryba to rtęć, a soja to zdrowie.
To jaką rybę dajecie do potraw, skoro tam jest rtęć? To mogę sprawdzić jeszcze temperaturę pewnie, nie? Bo się wyświetli, skoro jest tam rtęć.
Nie, bo to jest rtęć z zawartością ryby.
Proszę pana, ja wrócę tu jutro po swoje zamówienie i już będzie po Wigilii, ale na pierwszy dzień świąt będę chciał zjeść coś dobrego.
I co?
Wejdę, kopnę w drzwi i powiem, ależ ta Justynka jest pięknie ubrana dzisiaj.
Prawda?
Dla ciebie tu przychodzę, kotku.
I stop, <laughs> przerwij w tym momencie. Zostań ze mną, Jeffrey. Krzysztof, prosimy cię o słowo inspiracji dla nas.
Czasy są bandyckie.
To jest słowo, które pada często w pracy. Dobrze.
Trzy słowa.
Czasy są bandyckie.
No co mam zrobić?
No wiem, rozumiem cię, rozumiem twoje dylematy.
No, nakradłem ile prezentów mogłem i jestem.
Ale Tadek, skąd ty je wziąłeś?
No, to te są z domów dziecka, te widziałem na ulicy, a te po prostu jakimś ludziom przechodniom.
Chodzisz i zapierdzielać ludziom prezenty?
Tak, ale są wszystkie dla ciebie.
To nie fajnie. No to bardzo fajnie, dziękuję ci, <laughs> Tadek.
No i...
Jesteś prawdziwym przyjacielem.
O, zobacz, tutaj nawet jest jakaś adnotacja do kogoś. Jest napisane: Nunu nie plakał w szpitalu, Nunu był wesoły. Możliwe, że to zabrałem od osoby, od której nie chciałem tego zabrać.
To ewidentnie wygląda jak zabawka. Zabrałeś, ukradłeś prezent komuś, to niósł zabawkę do szpitala? Dla Nunu?
Mogłem się domyślić, faktycznie jest zapakowana, ale wygląda jak kroplówka.
Tadek!
Ty, nie, dobra, wiem, tu jest naklejka WOŚP-u. Spokojnie, wiemy komu oddać.
Tadek, czasy są bandyckie, ale to przesada, no.
No to co jest przesada? Kraść, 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 jeszcze raz kraść.
Nie.
Mój ojciec zawsze mawiał, stary złodziej mówił, przytyło się na zdalnej.
No tu czy oko takie.
No w domu nie ukradniesz, musisz wyjść, nie?
To też prawda.
Na odwrót, na zewnątrz, nieważne, o co ci chodzi?
Nie, nie wiem, mam wyrzuty moralne.
Masz wyrzuty moralne? Ty?
Tak, sumienie się.
Wyszedłeś z więzienia po 25 latach za potrójne morderstwo. Ty masz wyrzuty moralne?
Tak, no trochę tak.
Co się stało?
No nie wiem.
Przytulić cię?
Może, weź się przy...
Co się dzieje?
No nie wiem, budzę się rano z myślą, jutro przynoszę pączki, idę do cukierni, napadam, kradnę pączury. Nie wiem, czy to jest przyszłość, o jakiej marzyłem.
A co myślały te pączki?
One mają mózgi?
No tak jakbyś mógł sobie wyobrazić, nie? Że wchodzisz do tej cukierni i myślisz sobie, bierzesz te pączki, no pani jest oczywiście spacyfikowana, jest jej smutno, bo jednak nie zarobi, bo jest związana knebel, napad z bronią na pączkarnię, no i...
No to jakby... To jest napad z bronią. No, <laughs> jestem żałosnym przestępcą.
No i te pączki co sobie myślą? Moim zdaniem one myślą, potrzebujemy jednego do piłkarzyków.
No to prawda, na drugiej półce.
Pączki też ludzie.
Troszkę tak.
Może jednak mimo wszystko jakoś wesoło i pozytywnie.
Dobrze, Tadek, dobrze. Niech przez te święta już mamy tyle prezentów.
Składamy sobie życzenia?
Składamy się. Ja ci życzę, czy przyjdzie Grinch?
Dobra, no. No. To życzysz mnie czy pytasz?
Ja pytam.
A już przyszedł, bo myślę, że ja się w niego trochę wcieliłem.
I stop.
Proszę. Można? Oczywiście. Poproszę jeszcze jedno słowo.
Pisane przez J, YouTube.
YouTube.
Cześć.
Mam pomysł na biznes.
O.
Będziemy kręcić śmieszne filmy.
I co dalej?
Będziemy puszczać je ludziom. Ludzie będą oglądać i potem jest zysk. Nie wiem, jak to działa, ale tak działa.
Wymyśliłeś właśnie albo kino, albo YouTube'a. Będziemy puszczać na żywo, czy w domach?
To w domach będziemy puszczać.
To wymyśliłeś YouTube'a.
Super. To ja to bym zarezerwował nazwę. Zajęte.
Maciek, nie chcę cię martwić. Jesteś bardzo w tyle ze swoimi wynalazkami.
Dlaczego?
Wczoraj wynalazłeś żelazko, a ludzie...
Ale i teraz zobacz, jak wyprasowane.
No teraz tak. W końcu do tego doszedłeś.
A tydzień temu ubrania wymyśliłem.
Mhm.
<laughs> Dzięki temu mam co prasować.
Maciek, na wakacje chodzisz pieszo, a auta już są od jakiegoś czasu.
Ja chyba wymyśliłem pielgrzymkę.
To też już jest!
Powiem ci, miałem tak, że od wypadku.
<laughs> O Jezus.
Uderzyłem się wtedy w głowę i miałem w głowie jedną myśl. Idziemy po kawę. I ja nie wiedziałem, po co idę.
I poszedłeś do Kolumbii.
<laughs> Tak było. Długo wracałem.
Szedł, szedł, szedł.
Droga była długa.
Dobrze, mój ty Foreście. Co z tym YouTube'em? Ja ci pomogę to rozkręcić.
No ja myślałem, że jak robimy takie śmieszne rzeczy, bo cały czas robimy sobie te psikusy.
Tak.
Jakbyśmy je nagrywali, to ludzie...
Głównie ja kręcę ciebie.
No to prawda, bo ja próbuję, <laughs> uczę się życia i to śmiesznie wychodzi.
Dobrze, to ja bym ten film, jak wynajdujesz żelazko, na przykład nazwał Po ile to i dlaczego tak drogo?
Czy już od razu wymyśliłeś cennik i komentarz do cennika naszych filmików?
Dokładnie tak. Przecież jeśli wynalazłeś żelazko, to jest coś to nowego. Możemy sprzedawać te rzeczy, które ty wynajdujesz.
Czyli jakby ja będę multimilionerem? Od razu?
No jak dobrze nam pójdzie. Ale możesz być od razu.
<laughs> Mój Boże, ale to jest piękne. Jak będę multimilionerem, pierwsza rzecz, jaką zrobię, pierwsza, to wejdę do takiego wielkiego sklepu, stanę na środku i krzyknę prosto w twarz tym wszystkim ludziom: ja testuję na produkcji.
Bo możesz.
I dziękujemy bardzo.
Mózg na ziemi, serce na ziemi, wszystko na ziemi. Krzysztofie, jaki jest tytuł tego utworu?
Dźwięki stajenki.
<laughs> Dźwięki stajenki.
Dźwięki stajenki. W ogóle się nie zastanawialiśmy, jak usłyszeliśmy tę piosenkę, mówimy, to jest miejsce pierwsze.
<laughs> To jest miejsce pierwsze. To też jeździło w ramach akcji Edukacja w przedszkolach.
Tak, bo my mamy taką akcję jakby co.
Dźwięki stajenki.
Jakby ktoś miał zaprzyjaźnione przedszkole, to my też mamy taką akcję.
Dokładnie. Dźwięki stajenki na miejscu pierwszym jest to utwór Disco, kochani, więc teraz niech rączki pracują. 3, 2, 1!
Co ja tu słyszę? Stajenki dźwięki. Widzę, że ktoś bierze jeża do ręki. Widzę, że są tu jakieś małe stworzenia. Są tu od wielu lat. Nie do uwierzenia.
Co tu leżysz na tym sianie? To jest moje miejsce, baranie. Połóż się może obok krowy albo idź na drzewo obok sowy.
Łup, łup, jest wombat też z nami tu. Łup, łup, jest wombat też z nami tu. Łup, łup, jest wombat też z nami tu. Łup, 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 łup. Widzę, że na sianie leży też łania. Łania, która wymaga wysłuchania. Pytam się jej więc, co tak sobie leży. Żona na to, hej stary, nie mam siana, nie uwierzy.
Pełna jest zwierząt nasza stajenka. Mamy nawet lisa Fenka. Mamy wszystkie zwierzęta zoo. W tym roku jest wyjątkowo wesoło.
Łup, łup,
Jest wombat też z nami tu. Łup, łup, jest wombat też z nami tu. Łup, łup, jest wombat też z nami tu.
Łup, łup, jest wombat.
Łup, łup. I kaszlemy wszyscy! Ludzie i zwierzęta!
Laptopy i myszki.
Renifery i Mikołaje.
Prezenty i rózgi.
Koty i wombaty.
Choinki i jodły.
Grajkowie, zwierzęta.
Łup, łup, jest wombat, też z nami tu. Łup, łup, jest wombat, też z nami tu. Łup, łup, jest wombat, też z nami tu. Łup, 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 łup.